No pójdę zaraz.
Prowadź.
No mamo, naprawdę nie wyłączaj internetu! Ja pójdę!
Już na dwór.
Pójdę na dwór, obiecuję!
A dobra, jestem, co się stało?
Ej, czemu mi się nie ładuje? No mamo, pój...
Ej.
pójdę na dwór!
Bo masz dosa.
No kurwa! Mamo! Pójdę, obiecuję! Naprawdę, mamo! dziesięć minut mnie w domu nie będzie, a jutro nie będę grała, obiecuję! Ej, laga mam!
O co chodzi?
Przyjaciele! Laga mam.
Fuck, fuck. Ej, lognąłeś?
Ja to nagrywam.
Chodź tu.
Będzie sławny.
Ja laga mam!
Co za typy, mama mu...
Ej, laga masz.
Mama mu neta odłącza i w ogóle.
O, dobra, już. Dobrze, mamo, obiecuję, naprawdę, za dziesięć minut mi nie będzie przy dworze.
Minif, minif, minif.
Co?
Masz. Dwa.
Ej, ej, dobra, jak coś to...
No i dzięki.
Ja mam.